Co łączy najsłynniejszego gangstera świata? Potajemny królewski ślub i robota lądującego na Marsie? Jedna data. dwudziestego piątego stycznia. Historia tego dnia to jazda bez trzymanki. Słuchajcie tego, bo to jest absolutny zwrot akcji w historii. Mamy rok tysiąc pięćset trzydziesty trzeci. Król Anglii, Henryk ósmy, robi coś totalnie szalonego. Bierze potajemny ślub z Anną Boleyn. Dlaczego potajemny? Bo oficjalnie wciąż miał inną żonę. A papież za nic nie chciał dać mu rozwodu. Henryk stwierdził więc: trudno, zmieniam zasady. I ten jeden sekretny ślub zapoczątkował gigantyczną rewolucję, odrywając Anglię od Kościoła katolickiego na zawsze. Wszystko w imię miłości i władzy. Niezły chaos, co? Przenosimy się do Ameryki Południowej, rok tysiąc pięćset pięćdziesiąty czwarty. Wyobraźcie sobie gęstą brazylijską dżunglę i grupę jezuickich misjonarzy. Właśnie w tym miejscu postanawiają założyć małą, niepozorną misję i szkołę. Nazwali to miejsce São Paulo. Nikt wtedy nie przypuszczał, że ta mała osada zamieni się w dzisiejszego potwora. Obecnie to największe miasto na półkuli południowej i finansowe serce Brazylii, gdzie mieszka ponad dwanaście milionów ludzi. A wszystko zaczęło się od skromnej chatki w dżungli. Rok tysiąc siedemset pięćdziesiąty dziewiąty. W Szkocji na świat przychodzi Robert Burns. Może myślicie, kto to? Ale gwarantuję wam, że go znacie. Kojarzycie tę piosenkę Auld Lang Syne, którą wszyscy na świecie nucą o północy w Sylwestra? To właśnie jego tekst. Burns to absolutna legenda, narodowy wieszcz Szkocji i facet, który pisał o whisky, haggisie i wolności tak dobrze, że do dziś jego urodziny świętuje się hucznymi kolacjami na całym świecie. Gość po prostu wiedział, jak rozkręcić imprezę słowami. Cofamy się do roku tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego. W Polsce trwa powstanie listopadowe i dzieje się coś niesamowitego. Sejm Królestwa Polskiego podejmuje decyzję, która wymagała stalowych nerwów. Oficjalnie ogłaszają detronizację potężnego cara Rosji, Mikołaja pierwszego. To było jak powiedzenie imperium prosto w twarz. Już tu nie rządzisz, jesteś zwolniony. Choć konsekwencje były brutalne, ten akt odwagi pokazał światu, że Polacy nigdy nie pogodzą się z byciem podległym narodem. Totalny pokaz charakteru. Znacie ten motyw? Pam param pam. Oczywiście, że znacie, ale czy wiecie, skąd się wziął ten szał? Jest rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty ósmy. Odbywa się ślub księżniczki Wiktorii, córki samej królowej Wiktorii. To właśnie wtedy zagrano utwór Feliksa Mendelssohna. Wcześniej to wcale nie był standard, ale po tym królewskim ślubie każda panna młoda na świecie chciała wchodzić do kościoła przy tej samej muzyce.
I tak oto jeden utwór stał się hitem weselnym na kolejne sto pięćdziesiąt lat. Słuchajcie tego, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. Nie ma samolotów, nie ma internetu, a pewna amerykańska dziennikarka Nellie Bly rzuca wyzwanie całemu światu. Postanawia pobić fikcyjny rekord z książki w osiemdziesiąt dni dookoła świata. I wiecie co? Zrobiła to. Podróżując statkami, pociągami, a nawet rikszami, okrążyła glob w rekordowe siedemdziesiąt dwa dni. Udowodniła wszystkim niedowiarkom, że kobieta może podróżować samotnie i robić rzeczy niemożliwe. Co za historia. Zimno, śnieg i wielkie emocje. Jest styczeń, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. W francuskim Chamonix startuje impreza nazwana Tygodniem Sportów Zimowych. Dopiero później uznano to wydarzenie za pierwsze zimowe Igrzyska Olimpijskie w historii. Wyobraźcie to sobie. Skoki narciarskie, hokej, łyżwiarstwo. Wszystko w klimacie lat dwudziestych, bez nowoczesnych technologii i super lekkich strojów. To wtedy narodziła się ta zimowa magia, którą oglądamy w telewizji co cztery lata do dzisiaj. Środek drugiej wojny światowej, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Dzieje się coś, o czym rzadko uczą w szkole. Tajlandia oficjalnie wypowiada wojnę Stanom Zjednoczonym i Wielkiej Brytanii. Dlaczego? Byli pod ogromną presją Japonii i musieli wybrać stronę. Co ciekawe, ambasador Tajlandii w U S A odmówił dostarczenia wypowiedzenia wojny, uznając je za nieważne, co później pomogło w relacjach obu krajów. Niesamowicie skomplikowany kawałek historii w samym środku globalnego konfliktu. Koniec pewnej ery w świecie przestępczym. Jest styczeń, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy. Umiera Al Capone, najsłynniejszy gangster w historii, król Chicago z czasów prohibicji. Gość, który trząsł całym miastem i unikał policji latami. Ostatecznie trafił do więzienia nie za morderstwa, ale za niepłacenie podatków. Zmarł już na wolności, ale jako schorowany cień samego siebie. To definitywny koniec legendy człowieka z blizną, którego życie stało się scenariuszem dla setek filmów. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty to moment historyczny dla Bliskiego Wschodu. Nowo powstałe państwo Izrael przeprowadza swoje absolutnie pierwsze wybory do parlamentu, czyli Knesetu. Wyobraźcie sobie tę atmosferę. Ludzie zjechali się z całego świata, żeby po raz pierwszy zagłosować w swoim własnym kraju. Frekwencja była kosmiczna, prawie osiemdziesiąt siedem procent. To wydarzenie położyło fundamenty pod izraelską demokrację i ukształtowało politykę tego regionu na kolejne dekady. Zostajemy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, ale lecimy do Hollywood. To właśnie wtedy po raz pierwszy wręczono nagrody Emmy. Ale nie myślcie o czerwonym dywanie, jaki znamy dzisiaj. Gala była malutka. Bilety kosztowały pięć dolarów, a rozdano tylko sześć statuetek. Telewizja dopiero raczkowała, a ekrany były wielkości pudełka po butach. Kto by wtedy pomyślał, że Emmy staną się najważniejszą nagrodą telewizyjną na świecie? Skromne początki wielkiego show biznesu.
Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty. Watykan. Papież Jan dwudziesty trzeci robi coś, co wprawia kardynałów w osłupienie. Ogłasza zwołanie Soboru Watykańskiego drugiego. Dla Kościoła to było jak trzęsienie ziemi. Papież chciał otworzyć okna i przewietrzyć instytucję, która nie zmieniała się od stuleci. To dzięki tej decyzji dzisiaj msze są odprawiane w językach narodowych, a nie po łacinie. To był moment przełomowy, który wprowadził Kościół katolicki w nowoczesność. Lećmy do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego. Prezydent U S A John F. Kennedy zmienia zasady politycznej gry. Organizuje pierwszą w historii konferencję prasową transmitowaną na żywo w telewizji. Żadnych cięć, żadnego montażu. Kennedy był młody, przystojny i świetnie czuł kamerę. Miliony Amerykanów zobaczyły go w swoich salonach i pokochały ten styl. To był moment, w którym polityka stała się częścią popkultury i show biznesu. Prawdziwa rewolucja medialna. A teraz skok w kosmos. Mamy rok dwa tysiące czwarty. Na czerwonej planecie ląduje amerykański łazik Opportunity. Słuchajcie, to jest niesamowite. Inżynierowie planowali, że robot pojeździ tam przez dziewięćdziesiąt dni. Wiecie, ile wytrzymał? Prawie piętnaście lat. Przesyłał nam zdjęcia Marsa, znalazł dowody na istnienie wody i stał się ulubieńcem internautów. Kiedy w końcu zmarł po burzy piaskowej, cały świat go opłakiwał. Najdzielniejszy mały robot w historii podboju kosmosu. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i wciśnijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych podróży w czasie. Do zobaczenia!